Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Ano się stanęło. Dzień dobry. Po przeszło 190 dniach nagrywam pierwsze wideo. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze pod moimi filmami, pytania, kiedy pojawię się ponownie. Troszeczkę było perturbacji, natomiast już jestem, więc mam nadzieję, że wideo będą pojawiały się regularnie w miarę możliwości zdrowotnych i czasowych. Golenie dzisiaj zaczniemy od typowego budżetu. Takie coś wpadło w moje ręce. Zobaczymy. Dawno się tym kremem nie goliłem. Co prawda jest wideo na moim kanale. Maszyneria R89. Żyletka Dorco Prime. Jak to mówi nasz kolega Japurek, z wąsem. I gwóźdź programu mam takie cudo. Pędzel. Pokażę Wam tutaj. Jest stworzony przez Stando. Pędzelek otrzymałem od kolegi Tomka. Tomek Szrak z forum. Maszynka również. Także bardzo dziękuję Tomku za sprzęty, którymi mogę się golić. No i cóż, zaczynamy powoli. Pędzla nie moczyłem. Za chwilę go lekko zmoczę pod bieżącą wodą i zobaczymy, jak sobie będzie radził. Okulary na bok, nie potrafię się golić w okularach, więc wybaczcie. Kremik sobie w międzyczasie otworzę. Żeby było szybciej, to żyletka już jest zamontowana w maszynce. Zwilżę pędzel. No i damy odrobinę tego magicznego siuwaksu. O, tak mniej więcej wyszło takie coś, może jeszcze troszeczkę, bo... O, i tyle. Nie mam dzisiaj miseczek, także pozwólcie, że zwilżę twarz i zacznę wyrabiać pianę. Twarz dzisiaj trochę jest taka niewyjściowa, dlatego że jestem po chorobie. Niestety COVID dopadł mnie w zeszły poniedziałek, więc wybaczcie. Za chwilę wracam.
Twarz lekko zwilżona. Mamy kremik na pędzlu. No i powoli zaczniemy sobie tutaj zabawę z tym wszystkim. Trochę muszę go zwilżyć. Wydaje mi się, że ten krem jest bardziej cytrusowy teraz. I jest bardziej tłusty. Trzeba wody, bo towaru doładowałem naprawdę. Pędzel Tubant, mimo tego, że nie moczyłem go wcześniej w wodzie, to jest miękki, fajny. Standardowo po uszach, po nosie.
Standardowo to trwa trochę szybciej. Natomiast dzisiaj mam wolny dzień, więc golenie przed kamerą taka trochę zabawa. Zbierzemy sobie maszyneczkę i zaczniemy powolutku się golić. Zarost jednodniowy. Żyletka fajna, ostra. Także powolutku sobie lecimy. Krem daje fajny poślizg. Muszę uważać, bo pod ustami jakichś dziadów mi się narobiło. No i dobra. Spłuczę twarz, zobaczymy, co będzie się działo dalej.
Poślizg po tym kremie niesamowity. Po spłukaniu twarzy naprawdę zostawia taki film. Nie spłukiwałem zbyt dokładnie. Wydaje mi się, że jest to jakaś poprawiona wersja, dlatego że ten zapach również jest bardziej znośny. Dodam trochę wody. Miraculum musiało czegoś doładować do tego kremu, bo naprawdę jest tłusty. Po uszach, po nosie, nie ma czym się przejmować. Lecimy sobie dalej. Kremik wypłukuje się fajnie.
U mnie problematyczną jakby sprawą jest ogolenie tutaj właśnie linię żuchwy i tuż pod żuchwą. Mam dosyć chudą twarz, więc zakamarków całe mnóstwo. Ale spróbujemy sobie z tym poradzić. Maszynki w ogóle nie dociskam. <clears throat> Jak mówię, wolny dzień, jest troszeczkę zabawy, mogę się tam dłużej tym wszystkim pobawić, natomiast standardowo no to golenie trwa 10 minut i trzeba opuścić łazienkę. Wchodzą wtedy kolejni, którzy czekają. Powiem tak, żyletka skuteczna, idzie gładko i jest łagodna.
<clears throat> Nie bójcie się eksperymentować, próbować i tak dalej. Zawsze jakiś sposób się znajdzie. Nie musicie powielać schematów, że z włosem w poprzek włosa i pod włos, bo być może u Was działa to zupełnie inaczej. Spłuczę twarz i jedziemy dalej. Standardowo newralgiczne miejsce mam do poprawy, czyli jeszcze sobie pojedziemy tutaj. Piany nie robiłem na brodę Mikołaja, dlatego żeby była za mocno napowietrzona. Dzięki temu tutaj ta piana jest mocno śliska, fajna, także za chwileczkę dokonamy poprawek i będziemy powoli kończyć golenie. Nie dociskając maszynki, jeśli zrobicie kilka powtórzeń, to krzywdy sobie nie zrobicie. Natomiast jeśli raz ją przyciśniecie porządnie do skóry, to niestety zamiast zarostu zgoli Wam naskórek. No i dobrze, teraz polecimy sobie tak. Teraz kawałek drugiej strony.
Tutaj brodę muszę zawsze wyheblować, zawsze coś zostaje. Tu już chciałem jakieś dziady. No i dobra, spłuczę twarz, prawie gotowe. Pokażę Wam jeszcze, ile w pędzlu zostało piany. Trochę za dużo tego kremu dałem. Co z tego wyszło? Takie coś. Myślę, że krem, który był kupiony gdzieś na jakiejś wyprzedaży <clears throat> za złoty 70, więc nie ma się czego wstydzić. Troszeczkę trzeba teraz wytrzeć twarz. Na razie nic nie ściąga. Fajnie jest. Po goleniu krem, który prezentowałem kiedyś na live'ie. Swoją drogą, jeśli chodzi o live'y, to <clears throat> co wtorek o godzinie 18. Zapraszamy. Krem jest bardzo wydajny, jest tłusty, bardzo fajnie się wchłania. Tyle sobie go wziąłem. Niedoskonałości na tej twarzy jest. Po chorobie wiadomo. Lekarstwa też swoje robią. Wracając do kremu, on przez chwilę się świeci, ale ma bardzo dobry współczynnik przenikania. Bardzo dobrze nawilża, łagodzi i w składzie nie posiada agresywnej chemii.
<clears throat> Co jakiś czas odchrząkuję, bo jak mówię, świeżo po chorobie jestem, jeszcze wciąż mi gdzieś tam coś trapi, ale już jest na tyle dobrze, że mogłem odpalić kamerę i ogolić się. Okulary wjechały na nos, to znaczy, że golenie zostało zakończone. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, wiadomości, wszystkie serdeczności, które od Was uzyskałem. Dziękuję Tomkowi Szrakowi, dziękuję Łukaszowi Japurkowi za przesyłki, które od nich otrzymałem. Dzięki temu mogę dalej cieszyć się tradycyjnym goleniem, jednocześnie poznawać nowe produkty. Już niebawem widzimy się w kolejnym goleniu. Mam nadzieję, że zaprezentowane produkty <clears throat> w przyszłości Wam się spodobają. Wyjechałem troszeczkę budżetowo, no bo od czegoś trzeba zacząć. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu.